Temperować, żeby przedstawiałeś farmazony.
A lekko, lekko.
Ale on na pewno nie gra.
Mówiłem ci lekko podaj.
No chciałem ci lekko, ale już miałem przytrzymanego X i kliknąłem A, żeby ci się...
On jest rasowy pomocnik z krwi i kości.
Chciałeś, nie chciałeś.
Słuchaj, słuchaj mnie.
Nie.
Miałem przytrzymanego X, żeby wrzucać ci, ale powiedziałeś lekko, to kliknąłem A i mi zrobił zacinkę. To co mam włączyć?
Kurde, jak się pchają na mnie.
Bez kitu.
Ten jakie włosy.
Ładuj, ładuj.
Kończ to.
Ach.
Aj, Majek! <laughs>
Bo jeszcze kostkę skręcił. Widział ktoś to?
Nie.
No
O
Zaczyna się.
to ten nyczu.
jest.
Ktoś wychodził nyczem, bo tak jakoś dziwnie ustawiony był.
Ja nie wychodziłem.
W piłce nożnej to... O kurde!
Jazda Kobyluk!
Środek.
Dawaj, pierwszy będziesz!
O cholera.
No luta.
A czemu żeś nie strzelał? O, druga szansa.
Ciągnąć to.
No i teraz będzie
No gdzie ty?
Luta,
Teraz
strzelał.
luta.
się kiwę.
Co on odpierdala?
Aj.
No bo.
Gdzie?
Mike jest taki...
Trawy.
Ponosi go, ponosi go fantazja.
To jest taka ciemnota, że ja nie mogę.
Tak nie umieć, to trzeba umieć.
Tak?
Uuu, ale tam rozdziela ich.
No to.
Co? Czy on zakończył? O nie.
Robię to. Robię rzeczy.
O Jezu, ale prawie, prawie.
Ale podanie.
Co mnie nie widać, co? Pa.
Ach.
Luka Modric to był.
Aj.
O, Maciek, Maciek, Maciek.
Uderzaj.
Kurde, muszę wywalczyć ją. Nie.
Koniec.
Ej, no ale patrz, co zrobił.
Przerwa.
Skosił mnie.
Pa, widzisz ten korytarzyk?
Ach!
A.
A ją musnął tam.
Weź, jak przebić nogi.
Nie wiem czemu, ale ja chciałem, żeby ci płaska poszła ta wrzuta, podciął ją.
O, jak nabiega.
Co jest?
O, prawie.
Jak Lewandowski prawie.
On jest pojebany.
Raz Lewandowski dawał buty na WOŚP. Ten.
No teraz też dał przecież.
Aha, to nie.
Przeglądałem wczoraj licytację, to były za 30 koła.
O kurwa.
Ale takie buty lewego za 30 koła są? A jakaś hulajnoga Tuska się sprzedała za 150 roku.
Ej, co mnie koś? O ty kurwa.
Jaki zjeb czerwoną dostał. Mike, jesteś takim spierdolońcem.
Piłką.
Ale wkleisz tego dziada do odcinka, co?
Ta.
O, wklej go, jako menadżera.
<laughs>
Będzie siedział.
Co to?
Wrócę się, wrócę się.
Kolejna strata przez ciebie, ty kurwo.
Krzysiu! <laughs> Ty, Krzysiu jak w ścianę wali.
Nyczu. Aj, i baba broni.
O, klasycznie.
O. I dupa.
Koniec marzeń.
O, super.
O, super!
Oj! Aj, aj.
Ale i tak by nie było wyrównania.
Karny!
Karny!
Tak, wywalczyłem karnego.
O nie, jaka presja!
Nie! Majkowi! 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 Majkowi daj!
Ale Majek zszedł.
Ale Majek nie gra dalej.
Daj Majkowi.
Czerwoną ma
A,
O
Majek.
dobra, kurde, to...
kurde.
Klimek.
Klimek?
Nie,
Nie no,
Uuu.
Dobra, chuj, strzelam.
farmazon, farmazon.
Połam babie ręce, połam babie ręce.
ej, a mogę ja?
Ej, co jest?
A mogę ja? A.
Samo mi strzela! Ej, samo mi strzela, słyszy ktoś?
No bo zwlekałeś za długo.